1v1, 1v1.
<laughs>
1v1. Ha, ha, ha. Dawaj, chodź Anakin.
Ta, jeden musi być bardziej XD. Bruch. Uważaj.
Anakina najpierw?
<laughs> No chyba. Czekaj, uważaj. Się odpali jak pojebani, kurwa. A są... Okej, okej, okej.
A,
<laughs>
to było mocne.
Pa, no pa.
A, no, ta, to było...
No, pamiętaj, na pałę jest zawsze najbardziej skuteczne, tak? No.
1 na 1.
<laughs> I te buźka, to jest. Co teraz?
Nie wiem, normalnie może, głowa i ten.
Okej.
O chuj, jasny.
Ale jak się kurwa rzuci dać, a ty dwójkę będziesz odpaloną, tak? Czy co?
A, to się dało tylko.
<laughs> Jak u HP kurwa stopniało nagle, nie?
Sekundę po prostu. O, dobrze wziąłem, dobrze wziąłem.
<laughs> O,
To weź chuja zamróź, wezwiemy go.
Oczywiście. Czekaj na bok.
Tak jest. Mówisz, powinieneś mówić tak, panie, kurwa.
Dzbanie. Wal! Szybko, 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 szybko. Daj go, daj go. Hana, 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 wal, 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 wal. Dobra, łatwo.
A, no to jest.
<laughs> Będzie bardzo szybki gameplay, kurwa.
O.
<laughs>
To jest chyba najszybszy filmik, jaki wstawisz.
Tak. Wiesz, nie wiem, Grievousa chyba.
O ja wiem. Ty no?
<laughs>
To jest korci mnie, kurde, jakieś, nie wiem, Iden, ale nie, nie przesadzajmy już.
Nie, daj, tak będzie najbardziej fast, nie? I się wpierdolmy znów na pałę, dawaj.
Nie, dobra. Wezmę Grievousa już się ten.
O.
Ty go wyrzucasz, ja w niego lecę jedynką.
<laughs> To było epickie już, kurwa.
O, dobrze, że nie wziąłem strzelc.
O, to jednak będzie dłuższe, kurwa, przez nich chyba.
Dobra. Dobra, ultra duel, lecimy. Patrz to. Ja idę na pałę tak totalnie. Tylko do zasięgu.
Pa, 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 na nich. Wow, odrzucił mnie, pa, pa, pa.
Kurwa, niestety, no.
A, Mindtricka mam, czekaj.
Uj!
Ej, no kurwa, a blok w dupie, kurwa. No, no, aha, kurwa mać.
On nie ma w ogóle staminy, Anakin.
No jeden za jeden to mi więcej zadaje. O kurwa, ile HP? Ale gówno.
Zobacz, ile ja mam. A ja mam dużo w sumie.
No, tyłem! Aha! Ja pierdolę! Ale żyk.
<sighs> Jak zawsze, kurwa, ostatnio jest to bez przerwy. Na ostatnią rundę się wszyscy odpalają, kurwa. Ja pierdolę.
A co to było?
Ale kurwa! No, ja im się... I temu walę zdolność od pleców i soj gówno, kurwa. Bierz to Majdan może. Albo dwie szmaty, może nie wiem, kurwa. Ale żyk jebany, kurwa, pierdolony po prostu, kurwa, nie.
Ty, ale
Kurwa, kiedy byłoby fast fuj, nie, ale nie, bo kurwa coś nie zadziała jak zawsze.
widziałeś, jak walniło w nich jedynką i podczas tego, w którym momentu, w którym ich uderza ta jedynka, to oni mnie jeszcze uderzyli i ja zginąłem, ale ich odwróciło.
Oczywiście, oczywiście. <laughs> Ta gra jest bardzo dopracowana, gościu, tak, no. I chuj szybkiego gameplaya. Dobra, wyżej kulkami jeba w dupę, kurwa, rucha.
No nic, szybki gameplay 2.
Drugi zje gdzieś po lewej jest. Chodź, o kurwa, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Spierdalaj. I się schowaj za kartą.
Gdzie żaba?
Gdzieś po prawej będzie. Jest. Uważaj na plecy.
Migrant.
Very good.
Jest do dobicia on jest. Jest, tak.
Dobra, spałą go, kurwa. Uważaj, na ciebie idzie. XD. Well. Idziemy.
Jak ucieka!
Gdzie uciekasz, kurwa? <laughs>
Łukasz, ręką chuja nie oszukasz.
No where? No kurwa, dawaj, pała, dawaj, dawaj, dawaj. I chuj. S. Kurwa, żyk. Nie rozumiem w ogóle. Tamtej rundy to było kurwa XD. <sighs>
Szyb 2.
Of course. <laughs> 20 koła punktów XD.
Patrz, teraz zrobię speedrun i pobiegnę i zdążę coś wsadzić do gęby i to nie będzie kutas, tylko to będzie kawałek jedzenia.